Witam was wszystkich bardzo serdecznie w szóstym odcinku z gry Enigmatis 2 The Myth of Ravenwood. W ostatnim odcinku, jeśli dobrze pamiętam, bo nagrywałem go już chwilkę temu, muszę przyznać, miałem... W ogóle czekajcie, muszę jedną rzecz zrobić. Możliwe, że na odcinku nie będzie słychać głosu z gry, nie jestem pewien. Mam nadzieję, że będzie. Jak nie będzie, to jest głupio. Bardzo głupio. Ale dobra, tak, ostatnio skończyliśmy tutaj, dobrze pamiętałem. I co my możemy tu zrobić? Korzenie są przeogromne, skąd one się biorą? No kurwa pomysł. Tutaj coś mi pokazuje. No co, metal, stalową sztabkę mam tylko. Tam nic nie zrobię, tutaj może, no nie. Chociaż ta cegiełka jest trochę inna, no właśnie. Mam dzięki temu cegłę, nie wiem co mi daje cegła. Ale pewnie dużo. Czyli tutaj coś. Możliwe, że to muszę rozwalić, cegiełką. Tak. Okej, na powierzchnię.
The second gondola station. I've reached the far side of the park.
Że ten działa poprawnie, tylko jeden działa poprawnie. To trochę chujowo, muszę przyznać. To brzydko mówię. To jest straszne. To mogę Aha. Aha, widzę tutaj właśnie tych ludzi. Tak. Żebym znowu się spóźnił? Tak. Nie. No kurde. Okej. Dobra. To też się jakoś zmienia, jestem pewien prawie. No nie wiem. Bileterka. Co mi tutaj robi? Dziwnie się czuję, nie słyszę dźwięków z gry, ale no. Muszę tak zrobić. No. Aha, i tutaj szukamy różnych rzeczy, jak widzę. No tutaj na przykład.
Tak, bo tu mamy używać tylko przedmiotów, które tutaj wykorzystaliśmy, więc i to jest fajne. Chyba jednak zrobię tak. Jeśli do tej pory nie było słychać dźwięków z gry, to słabo. Ale tak musi. Okej, tutaj muszę się wytworzyć. I w kolejnym odcinku też nie będę słychać. Zielone. Lusterko czyścimy. No to zobaczymy. Jak włożyła głęboko. Aha. Aha. Okej. Co możemy zrobić patysiem? Nic nie możemy zrobić patysiem. Tutaj trzeba stąd wyjąć tą zębatkę. Ale gałązką tego nie zrobimy raczej, nie? Dziwne, to wygląda tak, jakby to odblokowanie go odblokowywało to, więc no. Aha. No trzeba go uruchomić, to pewne. Dziwne. Tam tego dać nie mogę. Nie rozumiem tego, nie wiem, znaczy nie rozumiem, nie wiem, co robić. Patyś. Twoje rękawice by się przydały, no nie wiem, nie wiem. Ta zagadka jest dla mnie dosyć trudna, no. To nie jest tak naprawdę banalnie prosta, tylko że... Aha, to jest jeszcze rękawica. No jeszcze głowę potrzebuję. No dobra. A gdzie on może mieć głowę? Nie wiem, tutaj ma... Tam.
Okej. Okej, kurczę, nie to. A to jest fajna zagadka, lubię tego typu zagadki. To są moje ulubione zagadki. Okej, mamy posążek. Go się nie da zmienić. Tego też. Okej. Mamy medalion jakiś. Czy coś takiego. Metalową płytkę dokładnie. Jeszcze dwie takie potrzebujemy. O, zrobię to. No, na szczęście nie muszę tego robić. Tu się coś na to nakładało, pamiętam. I trzeba było znaleźć określone skałki. To jest serce, czekajcie, bo tutaj... Oho, to jest kolejny ten. A.
This sap looks eerily like blood.
Soki drzewa wyglądają prawie jak krew. Ale mamy kosę przynajmniej. Znaczy kosę, no ostrze noża. Ale raczej tam już nic. Aha. Ja bym to rozciął, ale... Pani detektyw nie. Najwidoczniej, kurwa. Ale ona mnie denerwuje, no naprawdę. Jaki wilkołak? Nice. Nice. Patyk. Coś patykiem trzeba będzie zrobić, ale nie wiem co, więc odłóż go. Gdzie ten patyk był? <laughs> Nieważne. Typowy ja. Czyli chcę coś odłożyć, ale jeszcze pokombinuję i znajdę. No typowy. No, dobra. Tutaj głowa jest w ogóle, nie wiem, takie rzeczy. Dobra. Takie rzeczy już są. Co to jest? No to ja. Tam jeszcze chyba było coś. Jest coś, a nie jestem pewien. Tu jest. Dobra. I mamy. Chwytak. Myślałem, że to będzie jakiś pistolet czy co. Nie, chwytak.
Dobra, to się światło przyda. Ja mam dla wygłodniałego, nie mam za zwierzęta. Biedny. Zagadajmy do niej. Może.
The tree. It's evil.
To drzewo, ono jest złe.
Don't go there. It's... I must watch.
Nie idź tam, to. Muszę czuwać, muszę zgłaszać.
I must report. I like birds.
Ja lubię ptaki, a ty? W tych lasach było tak wiele ptaków.
Do you?
Można je było oglądać całymi dniami.
There used to be so many birds in these woods. You could watch them for days. I saw
Zobaczyłam. Muszę zgłaszać, ty.
you. The tree is evil. You will see.
Drzewo jest złe, sama zobaczysz. Kurwa. Nie, zaczyna się robić ciekawie. Tylko że nic nam ta rozmowa nie dała. No, przynajmniej 15 eterycznych. Co ja mówię? Eterycznych motyli. Okej, mamy jeden przełącznik chyba. Bezpiecznik. Bezpiecznik chyba. Nice. No, mówiłem, że tutaj się coś zmienia też. Jak jestem wyjątkowy. Jak ja kurwa. Skromny. Dobra, tutaj mogę coś zrobić. No, tutaj tak. To jest motylek. Drzewo umierają, a sąsiednie już są martwe. Dlaczego? Czemu w koronie jest tyle motyli? Bodyguard. Tej pani się świecą, no tak. Tutaj widzę kolejnego motylka eterycznego. Czego ona ode mnie chce? <laughs> Skoro. Nie wiem, nie mogę co zrobić. Ale może najpierw poszedł tutaj do stacji górnej. Zobaczyć, co tu mam zrobić. Pytam. Nie wiem, jak zrobić tego. No panie detektyw, no. No i tutaj można już tam rękę włożyć, albo wybić to. Ale tak zrobię.
A, dobra. Odciąć, ale nie chcę ciąć. No i to logika, panie detektyw, no. Serio się troszkę zaciąłem. Pytanie, czy to ciągle jest taka górna? Tak. Zdecydowanie. Tutaj mam ślad. To linę muszę tam odciąć, tak? Coś wyciąć mogę. W stronę posiadłości.
Whitmarsh again! It appears that crypt is connected to the tunnels below.
Znowu Whitmarsh. Okazuje się, że krypta ma połączenie z tunelami.
This might be the way through the tunnels Hamilton mentioned.
To może być podziemne przejście, o którym mówił Hamilton. Aha, i koniec. Dobra, dostaliśmy chyba nie kwasy. To względnie nie wiem, po co mi on. Ale jest, tak? Może tutaj slajd zrobimy, nie? Szkoda. Tutaj może coś. A no właśnie. Może teraz tutaj coś możesz. A, nie można było tak od razu. Really? Dobra, to już mamy tą bezpieczną następną. Nie wiem. No to trzeba przeglądać, no właśnie. Dobra, mamy stalową linę, tak. Teraz możemy wyciągnąć ten samochód. Ale to zrobimy już w kolejnym odcinku. Tymczasem ja się z wami żegnam. A wy komentujcie, subskrybujcie. Cześć!